Oto kolejna belka przyjechała do naszej specjalistycznej firmy po polskich kowalach, dzięki którym fantastycznie prosperujemy i za, im bardzo za to dziękujemy. Proszę zauważyć, jakie są luzy elementów. Teraz odkręcimy płetwę stabilizatora. Wyjmiemy go. Jest korozja, jak widać dookulnie. Niestety woda wleciała do belki już po kilku tysiącach kilometrów. Teraz wyjmiemy wahacz. Wymielone łożyska. Korozja zniszczyła czop. Widać resztki łożyska igiełkowego. Tutaj grzany czop przy wymianie, bo nie ma farby. Jest korozja dokładnie tu w tym miejscu. Sytuacja analogicznie jest z drugiej strony. Tutaj są luzy, gdzie widać. Tak ludzie jeżdżą. Prawe tylne koło. Akurat w tym przypadku jest to lewe. Czop był wymieniony, grzany palnikiem, którego wyciągamy rękoma. Wychodzi nam tak luźno, że strach było jeździć tym samochodem. Dlatego większość ludzi się cieszy, że ma tanio naprawione belki kosztem jakości i własnego bezpieczeństwa. Gratulacje wszystkim za pomysł.